Dzień dobry, guru. Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Bitcoin utrzymał 82K, spadł do 81 600. Odbicie z podwójnego dna na 81 400. Wczoraj 81 400, podwójne dno. Ludzie dyskutują na czacie, dzielą się wykresami, kliknij tu, by dołączyć. 2,7 biliona kapitalizacji rynkowej. Kapitalizacja była prawie 4 biliony przed prezydenturą Trumpa, więc prawie 50% spadku na krypto, około 30-40%, 2 miliony widzów, bitcoinprice.live. Możesz ustawić te wykresy na ekranie TV. Ta strona nie jest stara, ale wielu ją używa. Ustaw na TV na razie za darmo. Cztery najgorsze słowa w inwestowaniu. Tym razem jest inaczej. Templeton. Za każdą akcją stoi firma. Sprawdź, co robi. Lynch. 60K bonus z Bybit, tam handluje. Użyj QR, weź kurs Krypto Guru Giełdowy, kurs mistrzowski. Poznaj moje metody, analizę techniczną i fundamentalną, naucz się handlu, ustawiania stop loss, take profit i zarządzania finansami. Strach na poziomie 34, dominacja 56%, dodatnia opłata funding 82 646. Jeśli nie przeszedłeś kursów, nie pytaj mnie, co się stało. Bla bla, straciłem kasę. To dlatego, że nie wziąłeś udziału w kursach. Nie wiesz, co robisz, dopóki się nie nauczysz. Mała flaga byka formuje się na wykresie 15-minutowym. Przejdźmy do wykresów Bitcoina i Ethereum. Sprzedaliśmy Teslę 30 grudnia 2024 dokładnie po 430. Teraz Tesla jest na poziomie około 230-240 i zaczęliśmy kupować. To bardzo dobry wynik. Uniknęliśmy 50% spadku. Kupiliśmy po 100, sprzedali po 430, teraz kupujemy po około 270, 250, 222. Nadal akumuluję więcej Tesli. To samo z Google. Myślę, że to dobry moment na zakup Google, tak samo z Bitcoinem i altcoinami. Sprzedaliśmy na górce w grudniu, a teraz zaczynamy kupować. Myślę, że zaczyna być wyprzedany. Bitcoin może spaść do 69, ale już skupuję sporo bitcoinów i altcoinów. Zaczynam budować swoje pozycje. Przejdźmy do analizy technicznej bitcoina. Teraz się tym zajmiemy. Konto ma 568. Ludzie mówią, jesteś na minusie. Było milion. Nie, pamiętaj, wyciągnąłem pół miliona po włamaniu na Bybit. Konto jest więc 68 tysięcy na plusie, co cieszy. Widać, gdzie aktywowały się moje transakcje Bitcoin. Wejścia na 82 i jedno na 8400. Ustawię pół Bitcoina, bo spadnie po ogłoszeniu ceł, ale krótko. Mam zlecenia na 81, 80, 72, 78, 76, 73, 69. To moi kupujący na Bitcoinie. Na Ethereum też mam kupujących. Jeszcze nie otworzyłem pozycji. Mam kupujących Ethereum po 1500, tak myślę.
Zobaczmy, jak nisko spadło Ethereum. Najniższy poziom Ethereum to 17. Ustawmy zlecenie kupna 5 Ethereum tutaj. Czekaj, czy to spot? Chcę kontrakty futures. Najniższy poziom to 1766. Zamierzam kupić 5 Ethereum. 1782, czyli około 100 dolarów stąd. Mam więcej zleceń kupna. Mam 1782 i 1500 na 20 Ethereum. Ustawmy 1782. To był dołek Ethereum, może spadnie tam przez cła Trumpa. To może być dno. Na rynkach panuje duża panika. Musimy poczekać. Upewnij się, że zlecenia są rozłożone. To moja aktualizacja. Przeczytajmy wasze komentarze. Spadamy do 69, jeśli wiecie, o co chodzi. Tak, zgadzam się. Myślę, że pójdziemy w dół. I to jest jedno z najlepszych. Wczoraj dostałem od ciebie e-mail. To oszustwo, ludzie. Nie wysyłam nikomu e-maili, nie piszę do nikogo. To fałszywe. Dzięki, Wiktoria, za informację. Dziękuję. Nigdy nie wygrałem twojej nagrody, James. Śledzę cię od 60 tysięcy followersów. Próbuj dalej. Rozdaję dużo nagród. Następna nagroda to iPhone. Ogłosimy dziś. Ale muszę sprawdzić. iPhone 16 Pro do wygrania za tydzień. Super. Proszę o konkurs. Nadchodzi iPhone 16 Pro. Wsparcie dla Solany. Sprawdźmy Solanę. 1, 2, 4. Wsparcie Solany jest dostępne. Żółta linia 113, której dotknęliśmy. Prawdopodobnie dotknie jej znowu, to główne wsparcie. Drugie ważne wsparcie Solany to 76. To są dwa kluczowe poziomy wsparcia. Pamiętacie, gdy mówiłem o kupnie Solany po 150? Miałem zlecenie, ale się przebiło. Mówiłem to przy 280, nikt nie wierzył. Potem spadliśmy do 150, a teraz jesteśmy na setce. Zeszliśmy do minimum 112. Te żółte linie to poziomy wsparcia. Wszedłbym przy 113, ale pamiętaj o DCA nawet do 76. W Super Bessie możliwe 47. Pamiętaj, Solana w 2023 była po 3 dolara. Miej to na uwadze, inwestując mocno. Jak widzisz, to moje aktualne pozycje. Nie inwestuję szaleńczo. Trzymam altcoiny MCRT, Tone, jestem inwestorem seed. Tony wzrósł o 5%, co jest świetne. Mimo spadków, Tom się trzyma, co cieszy. Widać, gdzie kupowałem Ton. Kupiłem tu, sprzedałem tam, on kupił tu, sprzedał wyżej, znów kupiłem. Przy pompowaniu za 3,80 dolarów mam około 32 tysiące dolarów w Tone. Pokazuje siłę, gdy reszta rynku spada. To dobry znak. Kupię więc Tone za kolejne 15 tysięcy dolarów. Zobaczmy, czy zlecenie przejdzie podczas rozmowy. Uniswap też pokazuje siłę, lekko w górę. Uniswap. Widać, gdzie wczoraj dokupiłem Uniswap. Kupiłem trochę po 5,90.
Uniswap 25 tysięcy. Mam więcej zleceń na Uniswap niżej. O, zlecenia na tonę zrealizowane. Nie Uni. Nie mam zleceń. Zróbmy zlecenia na Uni. Dołek był na 3,70 dolar. Kupmy 10 tysięcy. Kupmy za 4 dolar 10 tysięcy. I kupmy teraz 5 tysięcy. Uni. Teraz mam 47 tysięcy ton. Podnieśmy to do 3. Dajmy zlecenie na 3000 dolar, by było 50 tysięcy. Udało mi się kupić po 3,70 dolar przed pompą, ale Tony jest niedowartościowany. Najniższy kurs Tondo to 2,30 dolar. Warto o tym pamiętać. To tyle, jeśli chodzi o moje transakcje. To handel bitcoinem. Moje aktualizacje rynkowe. Dołącz do nas na Telegramie. Jest was 211 online. OpenAI ogłosiło rekordową rundę finansowania. 300 ml. Linki do bonusu 60K poniżej. X daje $200 za rejestrację. To niezwykłe promocje. To oferty dla naszej społeczności. jamescryptoguru.com, Telegram i kursy. Znów rozdamy iPhone'a. Wkrótce. Ogłoszę to za kilka dni. Subskrybuj, lajkuj i udostępniaj. Śledź mnie w social mediach. Obserwuj na X, by wygrać iPhone'a. Dołącz do Telegrama. Kocham was wszystkich. Miłego dnia, do jutra.